Pomnik Harley'a Davidsona w Bydgoszczy? Aż dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych z budżetu obywatelskiego przeznaczono na, uwaga, pomnik Harley'a Davidsona W L A czterdzieści dwa, czyli Liberatora, i będzie on miał swoje miejsce nad rzeką Brdą w Bydgoszczy. Skąd taki akurat pomysł na wydanie ćwierć miliona złotych? Otóż inicjatorem tego przedsięwzięcia jest lokalny pasjonat, człowiek zajmujący się customingiem motocykli i jego inicjatywa, jego pomysł zdobył uznanie ludzi, którzy głosowali na budżet obywatelski, a nie była to wcale duża grupa, bo tylko sto czterdzieści dwie osoby i ten projekt wygrał. I obywatele jak to obywatele najpierw się w ogóle nie interesują tematem, a potem wielkie oburzenie, a dlaczego Harley Davidson, a czy nie ma jakichś bardziej mm, związanych z Bydgoszczą pomysłów, na przykład jakaś handlarka śledziami, albo łuczniczka, albo cokolwiek? Otóż są, oczywiście, nawet są jakieś plany na takie rzeźby, natomiast no, nikt nie wpadł na pomysł, żeby zainteresować tym obywateli w ramach budżetu obywatelskiego. W związku z tym już niedługo nad brzegiem Brdy w pięknym mieście Bydgoszcz, i tutaj nie ironizuję, rzeczywiście piękna jest Bydgoszcz, stanie sobie pomnik Harley'a Davidsona W L A czterdzieści dwa. A pomnik jakiego motocykla widzielibyście w swoim mieście?